Dzień dobry, szczęść Boże, dobry wieczór. Moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym spotkaniu niedzielnym z cyklu C N N, czyli Kazanko do okienka, i bardzo serdecznie zapraszam na dzisiejszy komentarz do czytań. Będzie dzisiaj, kochani, szczególnie drugie czytanie, czyli fragment z listu Pawła do Rzymian. Proszę posłuchajcie tego fragmentu. Bracia, nikomu nie bądźcie nic dłużni poza wzajemną miłością. Kto bowiem miłuje drugiego, wypełnił prawo, albowiem przykazania, nie cudzołóż, nie zabijaj, nie kradnij, nie pożądaj i wszystkie inne streszczają się w tym nakazie. Miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Miłość nie wyrządza zła bliźniemu, przeto miłość jest doskonałym wypełnieniem prawa. Kochani, bardzo krótki fragment, ale bardzo ważny, a ja szczególnie chciałbym waszą uwagę zwrócić na tak naprawdę jedno słowo. Kochani, w ostatnich tygodniach jakieś takie mieliśmy dosyć duże rozkminy tutaj w tych C N N-ach, one były dosyć długie. Dzisiaj chciałbym wam zostawić jedną prostą, my-, jedną prostą myśl, która bardzo mnie dotyka, w takim sensie ona mi wywraca myślenie, ona jest bardzo prosta, ale myślę, że jakby koniecznie potrzebujemy zrobić sobie taką rewolucję w głowie. Kochani, zobaczcie, wszyscy wiemy oczywiście, przynajmniej mam nadzieję, że nie należy czynić w życiu zła, nie? Że żadnemu człowiekowi nie powinniśmy wyrządzić żadnej krzywdy. Wszyscy staramy się, wiem, że pewnie różnie nam wychodzi, ale tak żyć, żeby nikt przez nas nie cierpiał, nie? Żebyśmy nikogo nie skrzywdzili, żebyśmy nikomu nie wyrządzili jakiegoś zła, jak, jak, jakiegoś, nie wiem, no nieszczęścia i tak dalej. I to oczywiście dobrze. Ale kochani, to niedobrze, w sensie to za mało. Bardzo mnie porusza dzisiaj to pierwsze zdanie świętego Pawła. Nic nie bądźcie sobie dłużni poza wzajemną miłością. Czyli jednak jest coś, co mamy być sobie dłużni, kochani. Zobaczcie, co to znaczy. Paweł się posługuje słowem dług. To jest bardzo konkretne słowo. Dług oznacza coś takiego, że wziąłeś jakąś pożyczkę i musisz ją spłacić. Nie da się zrobić czegoś takiego, znaczy no rozumiem, no można zrobić wakacje kredytowe, nie? Tak jak nam robią, ale generalnie to nawet jeżeli się zrobi wakacje kredytowe, to i tak będziesz musiał to kiedyś spłacić, nie? No chyba że byłby taki super jakiś, nie wiem, bank, ale to niemożliwe, czy ktokolwiek inny, kto w pewnym momencie powie, dobra, nie musicie mi spłacać kredytów. Nie, nie, no kredyt jest tak, że on na tobie wisi i to nie jest tak, że możesz go robić, albo możesz go nie robić. No możesz go nie robić, ale to będą oczywiście konsekwencje. Nie chcę oczywiście wchodzić za głęboko w te dziwne analogie. O co mi chodzi? Paweł się posługuje takim wyrażeniem, że nieustannie, ciągle jesteś coś winny swojemu bliźniemu.
Kochani, zobaczcie, jak to idzie w poprzek takiemu naszemu normalnemu, standardowemu, codziennemu myśleniu, nie? Ja na przykład bardzo lubię <laughs> takie spowiedzi, że na przykład ludzie mówią jakieś tam swoje grzechy i ewentualnie wymieniają jakieś grzechy, które nie bardzo czują, że są grzechami i mówią takie zdanie, no ale przecież nikomu tym nie wyrządzam krzywdy, nie? Bo to jest coś na przykład, co dotyczy tylko tej osoby, albo nie wiem, związku, nikogo innego nie krzywdzą, nie? I jest takie usprawiedliwienie, no przecież nikomu innemu nic nie robię, czyli jakby nie jestem nic winny żadnemu człowiekowi, nie? Albo, to już w ogóle taki standard, uwielbiam takie spowiedzi, kiedy ktoś przychodzi i na przykład mówi, nikogo nie zabiłem, nie cudzołożyłem, nie paliłem, nie kradłem, więcej grzechów nie pamiętam, nie? Czyli generalnie nie powiedzieli żadnych grzechów, tylko czego nie zrobili. A zobaczcie, Paweł mówi coś innego. Paweł nie mówi, że jesteś w porządku wtedy, kiedy nikomu nie wyrządzasz żadnego zła. Oczywiście, kochani, to jest podstawa i bardzo dobrze by było, żeby tak było. Ale Paweł nie to mówi. Paweł mówi, jesteś przez całe życie w nieustannym jakby długu, w nieustannym byciu winnym drugiemu człowiekowi miłość, szacunek, uwagę, dobro i tak dalej. Kochani, zobaczcie na przykład. Jesteśmy w sklepie, nie? I powiedzmy, jest tam ktoś, kogo nie znamy, nie wiem, sprzedawczyni czy ktokolwiek inny, nie? I na przykład coś jest nie tak, no nie wiem, no ktoś ma zły humor albo, nie wiem, na przykład kupiłeś produkt i okazało się, że jego cena jest inna, nie była inna, nie wiem, tam na półkach, a potem przy kasie okazuje się, że jest inna. No i zaczyna się jakaś tam taka kłótnia z tą na przykład z tą sprzedawczynią czy, sprzeda- czy sprzedawcą, że dlaczego tak jest i tak dalej, i tak dalej. I, I potem jak sobie odchodzimy z takiej kłótni, myślimy, no dobra, może trochę za dużo powiedziałem, to się szybko, mam wrażenie, pojawia w nas taka myśl, no ale w sumie to ja nie jestem temu człowiekowi nic winny, nie? Albo po prostu spotykam kogoś na ulicy, kto mnie mija i zauważcie, nie mamy czegoś takiego, że każdą osobę, którą spotykamy, to taka myśl się pojawia, ja mu jestem coś winny. No pomyślcie, dzisiaj na pewno spotkaliście kogoś w autobusie, albo na przejściu dla pieszych, albo w robocie minęliście na korytarzu, Mo- może się w ogóle nie znacie, nie? Czy jak stałeś dzisiaj na przejściu dla pieszych i stał obok ciebie człowiek, to czy była w tobie taka myśl, jestem mu coś winny? I kochani, uwaga, żebyście mnie dobrze zrozumieli. Mnie nie chodzi o takie nerwicowe podejście, gdzie my po prostu myślimy nieustannie, że żeśmy, bo ja wiem, że jak słyszymy jestem coś komuś winny, to słyszymy coś negatywnego, nie? Ja mam winę. To nie o to chodzi. Jesteś dłużny, czyli jakby jesteś zobowiązany do dania mu miłości. Kochani, wbrew pozorom to jest bardzo wyzwalające zdanie. Oczywiście o, o nim można myśleć neurotycznie, można myśleć tak, wiecie, nerwicowo, w sensie, Boże, czy ja kogoś nie pominąłem, czy ja na pewno nie zrobiłem jakiegoś zła. Mnie nie o to chodzi, broń Boże, w miłości musi być wolność. Ale kochani, pomyślcie, czy nie pojawiają się takie relacje na przykład. Ja mu nie jestem nic winny. Na przykład jesteście w robocie, macie tam, nie wiem, współpracownika albo szefa, no i to nie jest za fajna osoba, nie? I, i czasem tak cię gryzie sumienie, że może jakoś powinienem spróbować, nie wiem, się trochę bardziej pogodzić, albo może jakoś wyjść naprzeciw. Wiem, że z tego pewnie nic nie wyjdzie, ale może bym... I się nagle pojawia taka myśl, ale przecież ja nie jestem mu nic winny. To nieprawda. To nieprawda.
Kochani, każdemu człowiekowi, czy to jest nasz, nasz przyjaciel, czy nieprzyjaciel, nasz bliski, czy nas, nasz niebliski, ktoś, kogo kochamy, po prostu bo go znamy od lat, czy ktoś, kogo widzimy na przejściu dla pieszych. Jesteśmy każdemu człowiekowi winni miłość. Kochani, mnie to bardzo dużo robi w głowie, bo ja mam tak, też na przykład przez pewien mój taki kształt tego, kim ja jestem, jestem, wiecie, że jestem introwertykiem, mnie jest trudno być z ludźmi, których nie znam, mnie jest trudno wchodzić na przykład w takie, wiecie, niezobowiązujące rozmowy i tak dalej, nie? I na przykład dla mnie jest bardzo wygodnie, kiedy na przykład nie muszę z kimś, wiecie, gadać i tak dalej, nie? Ja na przykład bardzo kocham współczesną kulturę, gdzie dziewięćdziesiąt procent rzeczy da się zrobić przez aplikacje, internety i tak dalej, nie muszę z nikim gadać. Ale uwaga, ja wiem, że to jest niedobre. Dlatego, że ja każdemu człowiekowi, którego spotykam, jestem winny miłość. I to nie znaczy, że muszę teraz do każdego podchodzić, nie wiem, na przejściu dla pieszych, ktoś stoi obok mnie i zapytam go, słuchaj, co mogę zrobić, żeby cię kochać, nie? No nie, no to myślę, że zwariowałem, nie? Ale chodzi bardziej o odwrotność, żeby nigdy nie myśleć w takim kluczu, nikomu nic nie jestem winny. Przecież nie mam wo- wobec tego człowieka żadnych zobowiązań. To nie jest tak, że coś mu zrobiłem, to nie jest tak, że mam obowiązek, nie wiem, mu pomóc, nie? Uwaga, masz. Masz. To się może wydawać dziwne, to się może wydawać... Kochani, chrześcijaństwo jest naprawdę rewolucją. Chrześcijaństwo i to, co Pan Jezus przyniósł, czyli to, jak On nas uczy postrzegać drugiego człowieka, to, co On mówi, nie, że każdy jest twoim bratem, każdy jest twoją siostrą. Nawet jeżeli ktoś jest totalnym przeciwnikiem twoim, jeżeli jest człowiekiem myślącym zupełnie w poprzek, na opak, jeżeli jego poglądy są może w ogóle zwariowane, złe albo jakiekolwiek, to jest nadal twój brat, to jest twoja siostra. Kochani, bardzo mi to dzisiaj świdruje w głowie. Bo Paweł nie mówi jakby, kiedy ktoś cię poprosi o pomoc, no to okej, no to jesteś mu winny tą pomoc. Względem każdego napotkanego człowieka masz dług miłości. Bo jesteśmy jedną rodziną, mamy jednego tatę. Nie wolno nam o nikim zapomnieć, nikogo zostawić. I jasne mówię, to nie ma prowadzić do takiej głupiej nerwicy, nie, że będziemy teraz żyć w jakimś nieustannym poczuciu winy. Ale pomyśl tylko o tym jednym, bo to jest mój cel tak naprawdę. Jeżeli gdzieś się pojawia takie zdanie w tobie, ale ja temu człowiekowi nic nie jestem winny, to jest nieprawdziwe zdanie. Jesteś mu winny miłość. I nie ma takich ludzi, którzy mogą być dla ciebie zbędni, obojętni i w ogóle to nic cię do nich nie, nie wiąże, nic cię z nimi nie wiąże, nic cię nie ma żadnych zobowiązań. Masz. No masz. I to jest bardzo piękne. Gdyby świat żył w takim przekonaniu, że jesteśmy każdemu winni miłość, o matkę, jaki to byłby piękny świat. No ale jest jak jest. Ale możemy zrobić chociaż tyle, że my będziemy coraz bardziej żyć w tej świadomości, że jesteśmy sobie nawzajem winni miłość.
Moi drodzy, moi mili, moi kochani, tak mi tu słońce zachodzi, jak tak widzicie wyjrzę, to, to mam takie bardzo ładne promienie słoneczne, ale staram się tu siedzieć w cieniu, żeby mi nie świeciło w gały. Kochani, chciałem wam powiedzieć, bo nie wiem, czy mam, nie, czy może niektórzy widzieliście filmik. Mamy, kochani, kartkownik na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, czyli kalendarze, pamiętniko, dzienniko, notatniko, kalendarz langustowy na dwa tysiące dwudziesty czwarty. Z tym, że został tylko jeszcze tydzień, kiedy można go kupić w przedsprzedaży, kochani, bo w tym roku robimy tak, że nie będziemy go drukować i, że tak powiem, sprzedawać, tylko wydrukujemy tyle, ile zamówicie. W takim sensie, jakby, żeby no nie, nie było więcej. Więc jeżeli ktoś chce, to jeszcze jest tydzień, żeby go zamówić. Proszę zajrzyjcie na Langusta na Palmie, zakładka kartkownik i tam można go jeszcze przez tydzień sobie zdobyć, jeżeli komuś to do czegoś potrzebne. Ściskam bardzo, bardzo, pozdrawiam, bardzo błogosławię i do zobaczenia za tydzień. Z Bogiem. Pa, pa!